Cześć, z tej strony Krawcu.pl, a to kolejny odcinek naszej serii. W świecie Team Fortressa 2 gramy, nie wiem, na jakimś serwie, wybrałem sobie jakiś byle jaki. Gramy Pyro i atak i obrona. Lol, nie wiem, o co chodzi, bo dawno nie grałem, znaczy, no dawno nie grałem. Dobra, bronimy chyba, najwyraźniej mam takie coś i takie coś. To podpalę, jak się trafi ziomków. Chyba podpaliłem, dobra. Nie będę tylko Pyro grał, albo zobaczymy, jak będzie mi dobrze szło Pyro, to zagramy sobie tylko Pyro. Okej. Dawno nie było Team Fortressa 2. Nawet bardzo długo. O nie, Ubera mają Ubera. Okej. Spalony. O lol. Mam pomysł. Chodź tu. <laughs> Znowu go spaliłem. Chyba ten sam. O lol. Wejdę sobie tu i będziemy tak kampić. No nie. Zaciąłem się. Gdzie on jest? Fuck, fuck, nie widziałem go. Dobrze go spaliłem. Mam tego E, M, M, M. Teraz krytyki będę walił. Dobra, to się tam wbijemy. Chodź. No, no kurde. Czego on nie... A, kończy mi się. Nie wiem, gdzie jestem. Dobra. Bronimy chyba dobrze, bronimy na razie. Nie jest najgorzej. No nie, ale zlamiłem. <laughs> Co za debil. Jakoś dobrze mi idzie, na razie mam 5 punktów, yeah. I ping 40. To nie tak źle. Dobra, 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 dobra. Sorry, ale nie dla lamusa. Dominuje MH. Znowu. O i asysty miałem. Kurde, dobrze mi idzie. 4 zgony, 3 asysty. Znaczy 4 zabicia. 3 asysty i 0 zgonów właśnie. O nie, Ubera mają. Dobra. Jest najlepszy pomysł. Od tyłu ich trzeba później zajść. Okej, krytyki włączamy i od tyłu. A czy tutaj się wbijemy? Nie masz szans. Ktoś jeszcze? Dobra, już nie mam. Sobie znowu tutaj wejdziemy. Ale fajnie. Kurde, odpaliłem sobie od jakiegoś dłuższego czasu Team Fortressa i Dobrze idzie. <laughs> Nie jak wcześniej. Wybrałem sobie byle jaki serwer. Nie będę ciągle na jednym grał. O, miałem przemieszanie drużyn, o co chodzi? Nie wiem. Dobra, zostawmy to na razie. F1. No. F2 nie. F2. Ja muszę tak głupio, bo ja mam laptopa i mam podpisane po F2. Mam podpisane czy połączyć z internetem, czy nie i czasami zapominam o tym i jest lipnie. Na przykład gram w StarCrafta. Kurde, myślałem, że to szpieg. O no. Dobra, ale nie źle. 6 do 1. Dobra, bieg tędy się nie da, to idziemy tamtędy. Teraz częściej będę nagrywał z Team Fortressa, bo jak wiecie, wcześniej miałem lagi. Znaczy, jak widzieliście wcześniejsze odcinki. A tu nie wiem, dlaczego miałem lagi. Teraz sobie nagrywam spokojnie. Dxtory, wszystko elegancko. Trochę zajmuje dużo miejsca, ale okej. Jak mi ukradł. Lol. Trochę dużo miejsca zajmuje, ale to tam wybaczalne. Ważne, że mogę nagrywać. LOL! Ile mu zostało HP? Tak, wiem, że to jestem ja. Dużo Pyro gram, mam chyba najwięcej Pyro zagranych. Mam bodajże... Gdzie on był? Gdzieś tu był. Dobra, najwyżej za mną pobiegnie. Mam chyba 5 godzin zagranych Pyro. Najwięcej. Później jest chyba żołnierz 2,5. Dobra, włączam się do akcji znowu. Tamtędy coś nas lekko pocisnęli, a to wystarczy podpalić. Będzie po sprawie. O kurde, mam tego Ubera. Ale ich zrobię. 3, 2, 1. Yeah, win. Chodźcie. Coś jeszcze? Na górę, na górę szybko. Może kogoś zgarniemy. Nie, dobra, teraz atakujemy. Teraz atakujemy. No nie, nie mam tego, nie mam. A mi się świeci fajnie. Lol. O, tutaj się świeci. Dziwne. Control point. Ciężko będzie. Bo bronić się zawsze jest łatwiej.
Ale spróbujemy coś tam powalczyć. Dobra, 15 sekund zostało. Zagram jeszcze tą rundę i zakończymy odcinek, żeby nie był tak zbytnio długi, żebyście się nie nudzili moim <laughs> nagrywaniem. Że zbyt długie odcinki, nie mamy czasu, bo mamy... Wiem, że macie jeszcze innych Aha. Wiem, że macie jeszcze innych do tych pewnie lepszych ode mnie, którzy nagrywają. Ale mnie też możecie czasami pooglądać. Ja sam mam 30 ileś subskrypcji i tak nie oglądam połowy. Oho! O kurde. Pomyliło mi się. Ja myślałem, że tu jesteśmy tymi czerwonymi. Biegam, patrzę moi, a tu lipa. Dobra, gdzie to było? Gdzie jest to? Fuck, dobra, jest. Dobra, padło. Dobra, przyjmujemy. Yeah. Pierwszy. Tędy ktoś musi wybiegnąć. Wybiec? Wybiegnąć? Nieważne. Never mind. Okej. Uuu, jak mi jak? Ile on ma HP? Lol. <laughs> Dobra, teraz nie jest tak łatwo, ale można jeszcze powalczyć. Wyjdziemy tam górą, wyskoczymy im na główki. Wszystko będzie elegancko. Jesteśmy 1062 na serwerze, yeah. Chyba wygramy to w miarę szybko. Lol, to jeszcze jedną rundę. Nie spodziewałem się, że jesteśmy tacy pro. Pro elo. Dobra. Gdzie biegniesz, kruszynko? No. Jeden. Szybko, szybko, szybko. No nie, dobra. Teraz przejmij obydwa. Jeszcze zagramy sobie to. Bo ta runda była jakaś nudniejsza, ale fajnie się tak świeci. Naprawdę fajnie. Dobra. Teraz tutaj będzie ciężko. Tutaj nas cisnęli wszyscy. Jak nie będzie mi szło, to pomyślę nad zmianą klasy. Ilu jest? No ja to się nie patrzę. Się chyba... Gdzie to? Y? Nie. Lol.
Opcje mi się włączyły. No lecz, lecz, wbiję sobie Uber Charge. To był przecinek, tak, przecinek mamy. Okej, nie mamy skauta, Demomana, ani snajpera. Może później snajpera sobie zagram. Mam tą pierwszą snajperkę i... A w ogóle co ja mam tutaj na trójce? O, trzeci stopień, yeah. I to jest Flogistynator 3000. Okej, trzeba chwilę poczekać, bo... Jeszcze jedno powinni wejście zrobić, żeby było trudniej dla tych... O lol, co ja mam? Joko schizo. Przyjmujemy im. Ha! Frajerzy. Dobra, wiem. Nie będę przezywał tutaj graczy, bo <laughs> sam lepiej nie gram. Bo gra nie chodzi o to, żeby wygrać, tylko żeby się dobrze bawić. Powinienem dostać Nagrodę Nobla za to, co powiedziałem. O lol! Fuck! Chwilę sobie wezmę tego. Wezmę sobie... Jak on ma? Tego, co tak żołnierza, o. Zabiję go, zabiję, zabiję, zabiję. No nie, <laughs> miał pełne HP. Może weźmiemy sobie snajpiego. O, snajpiego mam pierwszą. I mam tu coś na plecach. Ale fajnie się świecę, naprawdę fajnie. Podoba mi się ten motyw. O nie, my jesteśmy niebiescy. Fuck. Wystaw główeczkę, dobra. Lol, ale lamię snajperem. Snajperem chodzi tylko o to, żeby głowę strzelić. Fuck, miałem 100%. Zapomniałem, że tu się ładuje na 100%. Ładuj, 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 ładuj. Poczekamy chwileczkę. Yeah, headshot. Jeszcze chwilę. No nie. Ale lamie. Fuck. Wejdziemy sobie na górę i tutaj będziemy tak kąpić. Wiem, że chodzi, że my atakujemy, powinniśmy atakować, ale to powinien zabronić tą klasę. Dobra, mamy pierwszy punkt. Przejdziemy sobie trochę dalej. No giń! Yeah, zabiłem. A tak, to nie jest zabicie. Powinno być ten headshot.
Lol, nie ma tu nic. Dobra, biegniemy dalej. Jest. Wszyscy poszli, chyba większość poszła tamtą, my pójdziemy na około. Tak zwaną flanką. O fuck. Ale go z... No nie, jak mi ukradł fraga. Znaczy ty, <laughs> wiem, że jego... Stój, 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 chwilunia, chwilunia. Ziom. No nie, kurde, ale zlamiłem. Fuck, ale miałem ich na muszce już ich miałem. Ale piękna siadła bania. Okej. Ja zawsze lubię, gdy są te, o flagi się walczy, to jak są wojny snajperów. Znaczy ja przynajmniej mam tak. Jeden po drugiej stronie, drugi po drugiej się. I nawzajem się ze snajperek ładujemy. Jak chcecie, to bym mógł z wami kiedyś pograć. O fuck. Dobra, zmieniamy sobie klasę, nie ma co snajpera męczyć. Weźmiemy sobie, nie wiem, może grubiego. Będziemy grubym. Co jest? Aha, bo ja mam te okulary jakieś magiczne. Mamy schizę. Yeah. A pewnie przeciwnicy to króliczki. Cześć. Ale się dziwnie czuję. Lol. Czy jakby były święta, właśnie niedługo święta są, więc z okazji świąt nagram mafię. Wiem, że to nie ma sensu. Dobra, zmieniamy sobie, nie będziemy na schizie. Weźmiemy... Uuu, jakie oko mam. Weźmiemy sobie medyka? Nie, weźmiemy... O lol, jakiś... Weźmiemy sobie tego żołnierza. Ciężka artyleria. Fajna jest ta bazuka, ponieważ ona co strzał to dodaje chyba 15 HP. No i to fajne jest. <laughs> Tylko że ma mało tych naboi. Można by się takie buciki sobie dopalić, żeby tak latać fajnie. O lol. Muszę przeładować. Mam jeszcze rezerwistę, ma chyba 50 więcej HP zadaje, ale ma o 50 mniej naboi. Lol. Trafiłem kogoś. 55 dodaje? O fuck. Nie, 15. Fuck, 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 fuck.
O, dwóch zabiłem. Tam chyba szpieg był. Dobra. Ukradł. Okej. Biegniemy sobie dalej. Tędy. O lol, fuck, fuck. O fuck. Dobra, weźmiemy sobie Pyro. Pyro najlepiej nam szło. Najdłużej grałem Pyro. Pyro, Pyro. No fajnie, dziwne to się tak świeci. Jeb, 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 jeb i... Oh fuck. A się zacząłem bawić tym. Trzeba było zostawić z tym i bym podszedł i jebanie nie ma. Hehehe, headshot. Może w ogóle pogram w tego. Nam. W CS-a. Tylko że ja lamię w CS-a. To bardzo. O fuck. Dobra, jestem tu. Abyśmy zagrali tak. W ogóle bym mógł takie gry widzów zrobić. Czy nie wiem, na live lepiej by było, ale ja nie mam zbyt dobrego. Twój tors. Ciekawe, co jest tors. Tors to jest chyba tułów. A tułów to jest tors. <laughs> Nie, to jest chyba ten... A klatka piersiowa? Chyba. Okej, ziomuś. Trafił mnie. Lams. Ale lamie teraz, lol. Ile mu HP zostało? Dobra, nie będę się bawił, pójdziemy sobie z tym. Zabici 16, zgony 13, 6, 6, 6, 6, na w plusie. Ale niedługo. Okej. Tu nikogo nie ma. Tędy są. Tutaj kampią. Kamperzy. Chodź, chodź. Yeah. Dobra, padł. Aha. LOL. Ile? Ile mu zabrał? Ale czy trzech zabił albo ten? Bo to się nie liczyło jako zabójstwo. Dobra, pójdziemy sobie po HP. A dziwne te okulary. No lol, dawaj, lecz. No lecz. A Pyro to chyba kobieta. Nie wiem. Gdzieś tak słyszałem. O lol, ale mam dobrego tego. Wyjdź, wyjdź, wyjdź. O lol, ale zlamiłem.
Nie wiem, gdzieś słyszałem. Grałem na jakimś serwie i tam goście rozważali, czy Pyro to kobieta, czy nie. Sam nie wiem. Ważne, że jest dobra. Dobry, <laughs> dobra, albo dobry. Dobra. Tutaj Gorm sobie radzi. Ziomuś, ziomuś, jeszcze trochę. Jak on Uber Charge? To chyba nie był Uber. No gin! Ile on miał HP, lol! Lol. Jestem nagradzany jakoś. Może później zagramy sobie, ale nie, w następnym odcinku może zagramy sobie. Jest tutaj, jest tutaj, jest tutaj. A. Chyba był tutaj, albo to nasz był. Spy. 17, 15. Dalej słabo. A to fajnie tak podpala, jak ma tak. Zostało mu HP jedno, a ty tak wchodzisz, jeb i w banie. I płonie mu banie. Ziomuś, sorry, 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 sorry. Za to mi płacą, nie? Okej, bierzemy sobie HP 88. Dziwne, że 88. Nie ma okrągłej liczby. Wyjdź. O, ziomuś sobie poszalał. Mam podpalony. Ziomuś, podpalić jeszcze raz. Co tutaj jest? Nic tu nie ma. O fuck. Bo tutaj nic nie wpadło. Będzie lipnie. Jeszcze trochę by się przydało. Okej, wyjdę sobie. Ale natomiast tutaj jest ten. Fuck, fuck, fuck. Nie, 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 nie. O ty. Dominujesz mnie, to ja za chwilę zrobię odwet. Odwet. Albo zemst. Nie, zemsta. Zemsta to mam teraz książkę. Lekturę. Dziwna jest. O fuck. Tutaj. Jeb. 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 O fuck. Tak, to zobaczymy teraz. Mam jakiś zegareczek. Bo pierwszy zegareczek. Albo nie wiem, jaki mam zegareczek. Dobra, mniejsza z tym. Weźmiemy sobie szósteczkę. Jazda.
Jesteśmy pełni niewidzialni. Gdy stoimy, to nam się regeneruje, a gdy kucamy, to spada. Jakoś wolniej. Odsunę się tu. No nie! Jak on mógł mnie zauważyć? Chyba dlatego, że nie mógł przejść. A to na pewno nie dlatego. Szkoda, że nie ma takiego, który się nie skończa. Że w ogóle jesteś pro elo, gdy masz ten zegarek. Okej, ziomuś. Ja w ogóle cię nie chcę zajść od tyłu. Przejdę sobie boczkiem. Jestem pół niewidzialny. Jestem cały niewidzialny. Jestem. Okej. Muszę sobie naładować. Wyjdź, wyjdź, ziomuś, ziomuś. Okej. No nie, nie ma co się bawić z pajem. Kim jeszcze nie graliśmy dzisiaj? O, scout, scout. Scout jest fajny, bo tak szybko biega. Jep, jep. Mam tą dubeltówkę? Nie, siłę natury. A, no, mam siłę. Okej. Okej. O, mam medyka. Jakby sam nie mógł. Pamiętacie, jak wtedy miałem lagi? Aha. Mi się zdaje, że to przegramy. Ale... Okej, lip. Jep. A fajnie tak przeładowuję. Jep. Jep, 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 jep. Pek. Jep, mam pomysł, ale to może się nie powieść, ale... O to nie chodzi, czy ma się powieść, czy nie. Ważne, żeby coś wyszło z tego. Wiem, że mówię bez sensu, ale ma się powieść albo nie, ale żeby coś wyszło. Ziom. Nabij mi tego. Czegoś. Dawaj, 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 ja chcę mieć energię. Lol.
Nie, tu nie ma. O lolololololololol. Ja się nie palę. Kurde, jaki to... A, edytuj ekwipunek. Jep. Wyrzutnia wolności, prędkość, pojemność magazynka. Zobaczymy to. Jep, ale mamy teraz. Ale dowaliłem. Szósteczką. Dobra, skryjemy się tutaj. Może nas nie zabiją. I to będzie na tyle w tym odcinku, więc komentujcie, subskrybujcie i zapraszam was do oglądania kolejnych odcinków, innych odcinków serii i no Team w świecie Team Fortress albo jeszcze innych serii, więc do usłyszenia, cześć! Jeszcze tutaj macie wyniki, więc do usłyszenia.